Ostatni w tym sezonie odcinek magazynu forBET czwartej Ligi. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Piotr Karłowicz i w dniu dzisiejszym przeprowadzimy rozmowę z naszymi gośćmi z Lidzbarka Warmińskiego, Sebastianem Zajączkowskim oraz Kamilem Dajnowskim. Ale zanim to, krótkie ogłoszenia parafialne. Przede wszystkim gratulacje dla świeżo upieczonych czwartoligowców, czyli mam tu na myśli Tęczę Biskupiec oraz MKS Olimpię Olsztynek. Panowie, gratulujemy serdecznie. Druga informacja jest taka, że do grona czwartoligowców dołączają Mamry Giżycko, GKS Wikielec oraz Znicz Biała Piska, także sami widzicie, że w nowym sezonie będzie mnóstwo ciekawego, ostrego grania, także ta liga będzie bardzo mocna, zachęcamy do jej śledzenia. I na koniec wielkie, wielkie gratulacje dla zawodnika Huraganu Morąg, Adriana Podgórskiego, którego to chłopcy w kategorii U10 wygrali turniej z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku. Byli najlepsi w Polsce, zostawili wiele dobrych ekip za swoimi plecami, także serdecznie gratulujemy nie tylko Adrianowi, ale również Łukaszowi Galikowi i Piotrkowi Żurawelowi. Ogłoszeń już nie będzie więcej, tak? Nie mamy już więcej nic w planie, także śmiało możemy zaczynać dzisiejszą rozmowę z naszymi dzisiejszymi gośćmi. Panowie, powiedzcie mi tak, Biały, ostatni mecz sezonu, kamień z serca, czy jednak jeszcze byś troszeczkę w piłkę pograł?
No powiem Ci szczerze, że na pewno fajnie, że już kończymy, bo trochę jestem już zmęczony tym sezonem, ale tak szczerze powiem Ci, że jeszcze bym pograł, o tak bym powiedział. Fajnie, że ten mecz wygraliśmy na koniec. Z przebiegu gry wydaje mi się, że byliśmy lepsi, prowadziliśmy tą grę i zasłużenie wygraliśmy ten mecz.
Nie zagrałeś za dużo, przynajmniej tyle, ile byś oczekiwał. Niemniej jednak twoje wejście dało spory impuls zespołowi.
No, zacząłem na ławce, tak trener zdecydował, ale właśnie jak w drugiej połowie weszliśmy z chłopakami, głównie młodzież, fajnie rozluźniliśmy tą grę na prawej stronie przede wszystkim i gdzieś ta gra była taka orlikowa, bym powiedział, przyjemnie i do końca.
Sebastian, ty z kolei na skutek problemów kadrowych kolejny raz zagrałeś na środku obrony. Powiedz, jak ty się tam czujesz?
Kiedyś już próbowałem grać na tej pozycji. Po rozmowach z trenerem Żukowskim stwierdził przed meczem, że to jest moja pozycja i że możliwe, że w następnym sezonie też mogę grać na stoperze. W jednym sparingu zagrałem, no i już tak zostało. 5 meczy zagrałem na pozycji stopera.
Ale lepiej czujesz się z tyłu, czy jednak to oczko wyżej?
O teraz już chyba lepiej będzie z tyłu. Mniej biegania, tak.
Mniej bieganka, ustawisz sobie kogo trzeba. A powiedz mi, czy możemy już potwierdzić, że na najbliższy sezon zostaniesz w Lidzbarku, czy rozmowy z prezesem Miecznikowskim nadal trwają?
Rozmowy nadal trwają, jeszcze nie przebiliśmy piątki.
Ale jakbyś miał ocenić procentowo, 80%, że zostaniesz.
Zobaczymy. 80.
Także myślę, że jest to bardzo dobra informacja dla kibiców z Lidzbarka. A zanim przejdziemy do dalszej części rozmowy, spójrzmy na ostatnie w tym sezonie skróty spotkań z ostatniej kolejki. W jednym z ciekawszych spotkań 30. kolejki forBET czwartej ligi Jeziorak Iława mierzył się z Huraganem Morąg. Spotkanie pomimo kilku ciekawych sytuacji z obu stron zakończyło się bezbramkowym remisem. Dzięki temu remisowi Huragan zapewnił sobie drugie miejsce w ligowej tabeli. Walczący o utrzymanie Błękitni Pasym grali z rezerwami Olimpii Elbląg. W 17. minucie meczu gospodarze wyszli na prowadzenie, gdy świetnie w polu karnym rywali zachował się Marcin Łukaszewski. 5 minut później piłkę do pustej bramki posłał Jakub Kulesik i Błękitni mieli dwa gole przewagi. W 68. minucie kapitalnie z dystansu uderzył Kacper Filipczyk i tym samym goście złapali kontakt z rywalem. Więcej goli nie padło i Błękitni mogli cieszyć się z bardzo ważnej wygranej. Błękitni Orneta, którzy liczyli na utrzymanie się w forBET czwartej lidze, grali z Mrągowią Mrągowo. Mecz rozpoczął się lepiej dla drużyny z Ornety, która w 33. minucie objęła prowadzenie, a autorem bramki był Cezary Januszkiewicz. W 69. minucie do wyrównania w tym spotkaniu doprowadził Eryk Kosek. 3 minuty później gola po uderzeniu piłki z dystansu strzelił Dawid Pietkiewicz i Mrągowia zapewniła sobie 3 punkty. Tym samym Błękitni pożegnali się z forBET czwartą ligą. Dla Zatoki Braniewo, jak i MKS-u Korsze był to ostatni mecz na szczeblu forBET czwartej ligi, gdyż te drużyny żegnają się z czwartoligowym frontem. Braniewianie na otarcie łez wysoko pokonali MKS, bo aż 6-0. W 13. minucie bramkarza gości pokonał Łukasz Wolak i rezultatem 1-0 dla Zatoki zakończyła się pierwsza połowa spotkania. W drugiej części gry drużynę z Korsz pognębili Nikita Lewenko w 58. oraz 69. minucie, Bartosz Mowczyn w 63. minucie, Jakub Szymanowski w 81. minucie oraz Marcin Śniegocki kilkadziesiąt sekund później.
Nie mająca jeszcze pewnego utrzymania Polonia Iłowo grała z Concordią Elbląg. Gospodarze już w 9. minucie objęli prowadzenie, gdy piłkę do bramki skierował Kacper Ciesielski. W 22. minucie Polonia podwyższyła prowadzenie, gdy sytuację sam na sam z bramkarzem wykorzystał Dominik Lemanek. W 33. minucie kontaktowego gola dla Concordii strzelił João Augusto. Goście długo nie cieszyli się z takiego wyniku, ponieważ już minutę później Dominik Lemanek uderzeniem piłki głową ponownie wyprowadził swoją drużynę na dwubramkowe prowadzenie. W 49. minucie na listę strzelców wpisał się Mariusz Pelc i Concordia znów była blisko swojego rywala. W 55. minucie czerwoną kartką ukarany został Aleks Łęcki. Do piłki ustawionej na 16 metrze podszedł Dominik Lemanek i strzelił swoją trzecią bramkę w tym meczu. Grająca w dziesiątkę Concordia jednak się nie poddawała i już 5 minut później za sprawą Mateusza Szmyta strzeliła trzeciego gola. W 72 minucie świetnie piłkę uderzył João Augusto i na tablicy mieliśmy wynik 4-4. Więcej goli nie padło, oznacza to, że Polonia uniknęła bezpośredniego spadku z ligi, ale czeka ją jeszcze barażowy dwumecz o utrzymanie. Pisa Primavera Barczewo podejmowała kętrzyńską Granicę. Widzowie ujrzeli aż 9 goli, z czego 2 były samobójczymi trafieniami. Wynik otworzył Maciej Kotarba w 6. minucie gry. Do 40. minuty strzelono jeszcze 4 gole. Kolejno zdobywali je Kamil Zawalich, Łukasz Szumski, bramka samobójcza, Michajlo Kolesnyk oraz Maciej Kotarba. Kilka minut po przerwie, a dokładnie 6 minut po zmianie stron, gospodarze wpisali się na listę strzelców za sprawą Łukasza Szumskiego, który strzelił już do właściwej bramki. Festiwal goli dla Granicy kontynuowali Rafał Maciążek, drugi gol samobójczy, oraz Michajlo Kolesnyk i Seweryn Strzelec. Było to najwyższe zwycięstwo drużyny Adama Fedoruka w tym sezonie. Poprzednim takim wysokim rezultatem była wygrana 6-0 nad Błękitnymi Orneta w marcu tego roku. Motor Lubawa podejmował świetnie spisującą się na wiosnę Polonię Lidzbark Warmiński. Już w 14. minucie goście wyszli na prowadzenie, gdy piłkę do bramki skierował Dawid Bogdański. W 31. minucie meczu Polonia za sprawą gola strzelonego przez Krystiana Oleszko podwyższyła prowadzenie. 7 minut później Dawid Bogdański ponownie wpisał się na listę strzelców i drużyna z Lidzbarka Warmińskiego miała 3 gole przewagi. Gospodarzy stać było tylko na jednego gola, którego autorem był Roman Śnieżawski. Ostatecznie Polonia wygrała mecz 3-1 i sezon kończy na trzeciej pozycji. Spotkanie pomiędzy DKS Dobre Miasto a Mazurem Ełk zostało odwołane. Skróty za nami, jak widzieliśmy, padło parę ładnych bramek, także będziecie mieli Państwo co wybierać, jeśli chodzi o najładniejszą bramkę tej kolejki. Sebastian, w klasyfikacji meczów wyjazdowych w tym sezonie zajmujecie 7. miejsce. Wasz bilans na wyjazdach to 6 zwycięstw, 3 remisy i 6 porażek. Powiedz mi, Z czego bierze się Twoim zdaniem ta dysproporcja?
Przegrywaliśmy głównie z zespołami niżej. Mamy dobre boisko, u nas można pograć. Wiadomo, te zespoły jak Orneta czy Pasy mają słabsze boiska i już nam ta gra wtedy nie idzie, tak? I to jest taki główny czynnik, gdzie przegrywaliśmy, gdzie były słabsze boiska, czy z Concordią, chociaż był o wiele lepszy zespół Concordia niż my. A u nas można pograć, dobry plac, chyba jeden z najlepszych w województwie. Twierdza Lidzbark, tak jak każdy mówi. Zobaczymy, jak w następnym sezonie, do kiedy to potrwa.
No właśnie, Biały, powiedz mi, z czego z kolei bierze się to, co jest takiego w powietrzu w Lidzbarku, że od 23 spotkań Polonia na własnym obiekcie jest niepokonana.
Przede wszystkim to, co powiedział Sebastian, że murawa jest klasa. Myślę, że mogę powiedzieć, że kibice licznie przychodzą, jest ta atmosferka, jak to się mówi. I też cała otoczka między tymi meczami, tam grill, odpowiednia muzyka, jakieś zabawy dla dzieci i tego typu. No, trzeba podkreślić, że no, ta murawa, którą Ośrodek Sportu i Rekreacji w Lidzbarku no, przygotowuje, jest no, top. I to jest głównie właśnie taką zaletą.
A jak Ty oceniłbyś ten sezon w swoim indywidualnym rankingu?
Wiesz, zawsze może być lepiej i myślę, że w następnym sezonie, jeśli zostanę, to będę chciał poprawić te statystyki.
To na pewno.
Z meczu na mecz mogę powiedzieć, że czułem się coraz lepiej i myślę, że tak dalej będzie coraz.
Seba, jaka jest Twoja taka trenerska diagnoza problemów lub problemów to może za dużo powiedziane, ale bolączek Polonii, co trzeba poprawić, żeby troszkę odważniej w następnym sezonie pukać do tych trzecioligowych bram?
Skuteczność. Mieliśmy bardzo dużo sytuacji jak na tą rundę, gdzie naprawdę szwankowała skuteczność. Nie byliśmy za bardzo skuteczni. Gdzie chociaż dużo bramek strzeliliśmy, ale to procentowo wykorzystanych to powinno być więcej.
Powinno być więcej. I myślisz, że to w przyszłym sezonie może zaważyć na tym, że gdzieś tam będzie te...
No zobaczymy, kto jeszcze będzie napastnikiem u nas.
A no tak, bo giełda nazwisk jest dość solidna, ta karuzela się kręci, z tego co wiemy, także jeszcze zobaczymy, na kogo wypadnie. Powiedz, kiedy ty śpisz? Bo wiemy, że dzielisz mnóstwo obowiązków, jesteś ojcem, robisz papiery trenerskie, jesteś czynnym żołnierzem, do tego grasz sobie w piłeczkę. Da się to tak bezkolizyjnie wszystko pogodzić?
Niestety nie da rady.
Zdrowie szwankuje. Też mnie nie było w większości meczy, bo chyba 5 meczy nie zagrałem w tej rundzie.
I dodajmy, że wszystko to było spowodowane jakby sprawami służbowymi, czyli wyjazdem na granicę.
Służbowymi. Tak jest. Niestety nie mogłem powiązać tego z graniem. Trener, prezes i drużyna rozumieją to. Tak samo z treningami. Nie zawsze mogłem być. W czerwcu chyba bodajże raz byłem na treningu i mecz.
No tak, tu musimy zdradzić, że potrafiło dochodzić do sytuacji, że Sebastiana nie było 2 tygodnie, a widzieliśmy go dopiero na meczu, bo na skutek problemów kadrowych, jakie mieliśmy, jakby miejsce miał jakby zagwarantowane. <laughs> Także takie, tak, jest, no tych urazów nieprzewidzianych, nieplanowanych było trochę za dużo.
Jeszcze Paweł Szymański kontuzja.
To bez wątpienia. Biały, mam tu zapisaną wykrzyknikiem bardzo ciekawą sytuację. Musimy wszystkim zdradzić, że młodzi zawodnicy z Zającem nie mają łatwo w szatni, czego najlepszym dowodem jesteś zarówno ty, jak i Szczerbi. Jak ty sobie z tym radzisz? Czy twoja psychika jest już uodporniona na to wszystko?
No powiem tak, do Sebastiana trzeba się przyzwyczaić i nauczyć. No myślę, że młodzi nie mają na początku łatwo, ale no takie życie, tak? <laughs>
Ale widziałbyś siebie w przyszłości w zespole prowadzonym przez Sebastiana, czy przemyślałbyś 2 razy?
Przemyślałbym dwa razy, ale <laughs> czas pokaże, tak?
Ja go przygotowuję do życia.
No właśnie.
Pełne trybuny i co?
No są, tak.
Tu 100 mil będą krzyczeć i co wtedy?
No, są tego plusy i minusy, oczywiście dużo plusów. I no, Sebastian myślę, że będzie dobrym trenerem i będzie miał duży wpływ na młodych zawodników, jak i
Chcę grać.
Ale nie będziemy cytować na wizji, jak was pobudza w szatni, jakie komendy wam wydaje, także to zostawimy również na pay-per-view.
na starszych. Nie,
Wielokrotnie wspólnie rozmawialiśmy, wspominałeś już o fantastycznych wręcz warunkach, jakie są w Lidzbarku dla młodych chłopaków. Powiedz, czy mimo tego wszystkiego w twojej głowie nie ma jeszcze jakiejś myśli, żeby mimo to spróbować powalczyć o granie trochę wyżej i z tego Lidzbarka się wyrwać?
ciężko powiedzieć. No, na pewno chciałbym załapać takiego regularnego grania, bo to jest potrzebne, żeby gdzieś grać wyżej, no bo z tego ciężko, a nawet jeśli wyżej byłbym, no to liczyłbym na granie, tak? Chcę spróbować i no, nie wykluczam tego, ale no mówię, czas pokaże, zobaczymy, jak będzie. Czy będę czuł się dobrze na boisku, przede wszystkim w czwartej lidze, no bo trzecia czy nawet druga i tak dalej, to już są inny poziom i inne oczekiwania.
Inna para kaloszy.
Oczywiście.
No dobrze, tutaj zrobimy sobie przerwę na łyk wody i zapoznamy się z końcową tabelą naszej ligi oraz klasyfikacją strzelców.
Ostatecznie Concordia Elbląg wyprzedziła Huragan Morąg o 12 punktów. Na trzecim miejscu sezon zakończyła natomiast Polonia Lidzbark Warmiński. Z forBET czwartą ligą żegnają się Mazur Ełk, MKS Korsze, Zatoka Braniewo i Błękitni Orneta. W barażu o utrzymanie powalczą natomiast Błękitni Pasym i Polonia Iłowo. Królem strzelców z 23 golami na koncie został Patrycjusz Malanowski. Jednego gola mniej strzelił Mamadou Bach. Trzecie miejsce zajął Jakub Branecki, który zgromadził 19 goli. Za jego plecami z 18 strzelonymi golami byli Kacper Nawrocki i Krystian Oleszko. A więc ze złotymi medalami Concordia Elbląg, ze złotą strzelbą, tudzież złotym butem Patrycjusz Malanowski. Serdecznie gratulujemy. I teraz, żeby nie było sielanki, nadszedł czas na pytania z kotła. Myślę, że jesteście gotowi. Sebastian, widzę po twoim wzroku, że jesteś bardzo gotowy. Zacznijmy od Ciebie. Pierwsze pytanie. Gdzie najchętniej udałbyś się na zagraniczną misję wojskową?
Liban.
Dlaczego Liban?
Spokój, dobre recenzje, dobra pogoda.
Okej, czyli Liban na mapie do odhaczenia. Biały, kto odpowiada za playlistę w szatni przed meczami Polonii?
Nieskromnie powiem, że ja.
Powiedz coś więcej a propos tego, jak ty dobierasz muzykę.
Staram się, żeby każdy miał coś dla siebie. Trochę disco, trochę rapu motywacyjnego i trochę techno, coś tam jest. Nie?
Czyli miszmasz.
Ale nie wie, co trener Żukowski lubi.
Co trener, wiesz, jaką
Nie, nie.
O, Kamil Bednarek, Euforia.
euforia. Także musisz znajdź sobie, bo jeszcze jak ten tytuł był grany, to jeszcze chyba na stojąco pod szafą parkowałeś, także to było dawno temu, ale znajdź sobie i sprawdź. Zając, czy jest szansa, że poprowadzisz kiedyś jakiś zespół wspólnie ze swoim tatą Piotrem?
O, ciężko powiedzieć. Troszeczkę mamy inne zdanie na temat piłki. Na dzień dzisiejszy różnią się.
Tak? Różnią się wasze opinie? Czyli ścieracie się czasami w domu, jak oglądacie mecz?
Ścieramy się. O, zawsze.
Tak?
Tak.
A, to widzisz, to zaskoczyłeś.
I tym bardziej po kursie teraz.
Aha.
Troszeczkę inne zdanie.
Czyli tatę byś jakby ocenił, że troszkę inaczej patrzy, ale gdzie są wasze największe jakby rozbieżności?
W treningu dobór zawodników też.
A jeśli chodzi o ustawienie, jakieś macie tylko raczej ustawienie do zespołu, jaki posiadacie, byście dobierali.
A to nie. Tak.
Ale to tu mnie zaskoczyłeś, to tego nie wiedziałem. Biały, który gol z tych dotychczas strzelonych dla Polonii w piłce seniorskiej jest dla Ciebie szczególny? Który najbardziej wspominasz, najmilej Ci, najcieplej na sercu, jak o nim pomyślisz?
Jeśli chodzi o tego ładnego gola, to myślę, że mogę powiedzieć, że z Concordią. A jeśli chodzi o gola, który zapadł mi najbardziej w pamięci, to myślę, że w moim debiucie w czwartej lidze z Jeziorakiem Iława.
Okej.
Zając. Najbardziej kolorowy działacz, z jakim miałeś do czynienia w swojej piłkarskiej przygodzie.
Zygmunt Dąbrowski.
Jakąś anegdotkę mógłbyś powiedzieć albo powiedzieć dlaczego?
Nie, to nie ma co z szatni wynosić. To, co zostaje w szatni, to zostaje.
Ale powiedzmy szerszej publiczności, jest to działacz z
Finisz parkiet Nowe Miasto Lubawskie. Kolorowy, czarodziej, tak można go nazwać.
Biały. Gdzie w Lidzbarku można zabrać dziewczynę na randkę?
Wszędzie można. Nie, w Lidzbarku jest pełno fajnych miejsc, restauracji, na deptaku. Jeżeli chodzi o tak ściśle centrum miasta, mamy pięknie wyremontowany bulwar. Oczywiście w okolicy też jest kilka jezior. Jest jezioro miejskie, Wielochowskie, także tam fajnie zabrać dziewczynę.
Ale nie jest tak, że chodzisz z jedną i z drugą dziewczyną w to same miejsce, tylko zmieniasz.
Staram się zmieniać.
Okej. To jeszcze po krótkim pytanku, kogo i gdzie, gdzie byście wysłali z naszego zespołu. Do jaka to melodia, kogo byś Seba wysłał?
Szczerbę.
Biały?
Oj, <laughs> no Szczerba deklasuje wszystkich, ale wypadałoby dać kogoś innego jeszcze. Myślę, że może trenera Żykowskiego.
Okej. Do Fame MMA?
Gasper.
Świder z tym czołem to
Do Milionerów?
Trener Żukowski.
Gasper.
Do MasterChefa?
Bartycha.
<laughs>
Kabani?
Może Wojtek?
Okej. Do Hotelu Paradise?
O, Gasper, nadawałby się.
Biały?
Oj, Gasper.
Tak? Ja myślałem, że powiecie Olesia.
Tak, tak.
No widzicie.
O.
A do prezesa na dywanik?
Oskar Żuk.
No, nie wiem, może być Oskar.
No dobrze, to sprawdźmy jeszcze szybko, kto został wezwany do jedenastki kolejki. Najlepsza jedenastka 30. kolejki forBET czwartej ligi wygląda następująco. W bramce Jakub Stachowiak, Mrągowia Mrągowo. W obronie od lewej Eryk Kosek, Mrągowia Mrągowo. Maciej Kotarba, Granica Kętrzyn. Michajlo Kolesnyk, Granica Kętrzyn. W pomocy Nikita Lewenko, Zatoka Braniewo. Bogdan Wieliczko, Zatoka Braniewo. Paweł Galik, Huragan Morąg. Dawid Bogdański, Polonia Lidzbark Warmiński. Dominik Lemanek, Polonia Iłowo. W ataku Marcin Łukaszewski, Błękitni Pasym, João Augusto, Concordia Elbląg. Z racji tego, że nie mamy typowania następnej kolejki, bo sezon się skończył, to ja poproszę Was o wskazanie Zwycięzców trzech spotkań. Na początek zajmiemy się barażami o pozostanie, tudzież awans do czwartej ligi. Pierwszą parę tworzą Błękitni Pasym i Rominta Gołdap. Jaki jest typ na ten dwumecz z Waszego punktu widzenia?
No jeżeli Patrycjusz będzie w formie, no to myślę, że on sam jest w stanie wygrać ten baraż.
Podzielam to zdanie. Mi się wydaje, że król strzelców pociągnie.
Druga para Polonia Iłowo, Polonia Pasłęk.
Tu ciężko powiedzieć, Iłowo gra taką typową piłkę brutalną, fizyczną. Nie wiem jak.
Nie wiem, co na to Dominik Lemanek teraz, ale...
Ale pod niego, tak? Wszystko. Wszyscy zapierdzielają, on kreuje tą grę, także on sam też może rozstrzygnąć, czy to stałym fragmentem gry, czy dryblingiem i sam wygrać ten mecz.
Ciężko powiedzieć. Myślę, że w tym meczu jedna bramka zadecyduje, kto pozostanie.
No, jaki ekspert kolega jest, proszę bardzo. I ostatnie spotkanie, finał Wojewódzkiego Pucharu Polski, który już w najbliższy weekend. Stomil 2 Olsztyn, GKS Wikielec. Zacznę od białego.
Oj, myślę, że
Dodajmy, że są to kluby, w których oboje graliście, bądź co bądź.
No otóż to. Ja myślę, że młodzieży olsztyńskiej może być ciężko, bo to jednak no, jest finał w Wikielcu i gdzieś tu Wikielec będzie miał duże wsparcie kibiców, jak i z własnego boiska, ale wydaje mi się, że młodzież jednak swoją ambicją, zaangażowaniem pociągnie to.
Zając?
Mój typ Wikielec. Chociaż w sparingu był remis 3-3 bodajże zimą, a to sparingi, także chyba z przymrużeniem oka, ale Wikielec.
Z przymrużeniem oka. No dobrze, dziękuję Wam za wizytę w studiu, że znaleźliście czas, jakby nie było, podczas urlopu, żeby się z nami spotkać. Państwu serdecznie w imieniu swoim, jak i Martyny oraz całej załogi za kamerami serdecznie dziękujemy za ten sezon. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami, oglądaliście nasze odcinki, kibicowaliście, pisaliście, co Wam się podoba lub nie. Każda taka rada jest dla nas na wagę złota. Widzimy się już niedługo, bo widzimy się w nowym sezonie. Na dzisiaj to tyle. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Na koniec tego sezonu tradycyjny kącik wymiany uprzejmości. Ja gadżety od firmy forBET, czyli naszego głównego sponsora, przekazuję na ręce Sebastiana, między innymi kubeczek, żebyś mógł sobie na poligonie zaparzyć jakąś herbatkę albo zupkę, kawkę, co chcesz.
Kawkę.
A my od siebie z Lidzbarka przywieźliśmy m.in. proporczyk i kilka innych gadżetów tutaj do studia.
Dziękujemy bardzo. Pozwolisz, że przejmę. Zawiesimy na ścianie. W tym sezonie to tyle. Pozdrawiamy serdecznie.